Jest to najgorsze D L C, jakie wyszło od czasu Farminga dwadzieścia dwa. Moi drodzy, w to miejsce spokojnie mogło wyjść Precision Farming. Nie wiem, dlaczego tak Giant zrobili, ale Nexat to totalne dno według mnie. Nie dosyć, że ta maszyna jest w ogóle nieopłacalna. Wiem, że jest to modułowy sprzęt, ale naprawdę użyjecie to maksymalnie trzy cztery razy, no chyba że będziecie się zachwycać, bo ja w tym zachwytu niestety nie widzę. Zacznijmy może od rozmiaru i manewrowości. Ze względu na swoje duże rozmiary powiem wam, że ciężko manewrować tym sprzętem, zwłaszcza na mniejszych polach lub w regionach o wąskich drogach. I tutaj mały smaczek, moi drodzy. Jak się tym zaklinujecie pod wiaduktem, to już nie wyjedziecie. Koszt początkowy to jest naprawdę duża inwestycja. Choć maszyna zastępuje kilka innych urządzeń, początkowy wydatek jest bardzo wysoki, moi drodzy. Ograniczona dostępność map. No przecież dobrze wiecie, że D L C wychodzi bardzo rzadko. No dobrze wiecie, że mapy wychodzą bardzo rzadko, więc czego się tutaj spodziewać? Ostatnia mapa Horse Aggravation, ale powiedzmy szczerze, niedopracowane tekstury, błędy na mapie. Jak tutaj gra? Nie jestem w ogóle zadowolony. Podsumowując, Nexat Pack wprowadza nowoczesne i efektywne rozwiązania do farminga symulatora, ale jednak jego pełny potencjał może być ograniczony przez rozmiar maszyn i dostępność odpowiednich map do tej gry. Moi drodzy, to by było na tyle. Obserwuj po więcej.